Tak, dokładnie. Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będą opryski i nawozy i być może, że kupię nowy nabytek. Ale z tym nabytkiem chyba nie będę, bo przewinąłem sobie do maja i oczywiście zapomniałem zrobić jednej rzeczy, bo chcę zrobić opryski tak o zachodzie słońca, tak godzina 16-17. Co, przygotujcie sobie do jedzenia jakieś tam owoce, mogą być jabłuszka, cokolwiek, co będziecie mieli pod ręką, to sobie weźcie jakiś tam owoc, co będziecie mieli. Co? Puszczę sobie w tle muzyczkę, jakby ją by było słychać, to by było easy. Co nie? Kurde, nic tu chyba na odcinku nie słychać. Dobra. O! Powinno być słychać. Ja to słyszę stąd normalnie. Więc co, wsiadam do Deutszyka. Oj. I jedziemy na słonecznik. Najpierw na słonecznik i później... Boże. Później być może, że się uda na ziemniaki pojechać. Ale dobra, jest fajnie. Cyk, dobra. 16:30. Do Deutszyka założyłem wąskie opony. I co? Lecimy. O, i pięknie, ładnie. Tu na chwilkę sobie zatrudnię pracownika. Tylko wezmę sobie klasika, ściągnę z tego pola. Co nie? Bo tu pracownik mi przed odcinkiem robił nawozy. Ja chciałem, żeby tu był pełny, pełny stan. Co my tu mamy? O Jezu, tam na mapę lepiej nie patrzeć. I nie wiem, czy czasem nie kupię nowej przetrząsarki. Bo wiecie, bo ja mam tą Kuhna przetrząsarkę. Więc nie wiem, czy nie kupię takiej fajnej przetrząsarki. Ale dobra, tu pracownik sobie będzie siał nawóz. Ja wam pokażę tą przetrząsarkę, dobra, w Maseju. O. Jest to przetrząsarka ta. No Pottingera, ona jest bardzo fajna, 100 koni tylko wymaga. Co nie? I ona jest dosyć fajna i nie wiem, czy czasem jej sobie nie kupię. A naszej, o Jezus Maria, naszej nie sprzedam, bo nasza jest dosyć mała. Co nie? O, to jest ta. Ale dobra, ja sobie puszczę jeszcze jakąś składkę w tle, co nie?
Będzie coś tam chyba mnie słychać. Z Stolim. Z, K, A. Składka. Dla rolników. Dobra, setna. Dobra, już cicho, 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 spokojnie. Spokojnie, drifterzy. Co nie? Dobra, jaką tu puścić? Dobra, ta niech będzie może. Dobra. Co jest? O, lepiej. Nie wiem, czy czasami tej nie kupię. Kurde, nie kupię, tylko tej nie sprzedam. Ona dosyć mała jest, bo wiecie, bo ja mam tą łąkę. Ona jest dosyć duża. Nie wiem, i tak sobie myślę, że chyba ją kupimy. Dobra, dobra, kupujemy, co nie? Dobra, tablice sobie damy losowe, tam na przykład, nie wiem. G, R. Wiem, że to nie będzie dobrze. S, P, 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 gdzie jest P? Jestem ewidentnie ślepy w tym farmingu. P, Y. Kurde. Nie no, jestem ślepy. Dobra, S, P, Y. Dobra, się okaże, że za chwilę <laughs> latam po tym i nie widzę tego. A, dobra. Y, S, H, H, A, L, S, P, Y, H, A, L, L. O kurde, <laughs> źle napisałem, ale dobra. Może być. Kupujemy za 23 tysiące. Dobra, a tam poza odcinkiem sobie sprzedam. A ja wsiadam do Dolczyka. Bo ja miałem opryskiwać, a nie pracownik, co nie? A ja sobie chyba puszczę set na sianokosy, bo bez tego ani rusz. S, E, o kurde. S, E, S, E, S. O! Ja nie mogę! Więc widzicie, nigdy nie patrzcie, co nie, na cokolwiek. Na cokolwiek, co macie tam pod ręką. O, K, S, T, no to S. O, tu sobie puszczę z YouTube'a coś może. Dobra, zrobię takie cięcie, bo nie chcę marnować czasu na odcinku, co nie? Dobra, widzowie, jestem, będzie muzyka teraz w tle od DJ Wojek, daje oporem, co nie? Set na sianokosy to jest, ale dobra, może być, co nie? Ja też po części nie wiem, gdzie ja pryskam, co nie? Dobra. Jest dobrze. Wszystko pięknie, ładnie. O Jezu, 13 tysięcy na koncie. Dobra. To łapiemy wszystko na raz. I lecimy chyba na ziemniaczki, a jeszcze poza odcinkiem sobie popryskam. Bo tu jest tylko ten kraniec, to tego nie będę pryskać, bo po co, co nie? A nawozy sobie też zrobię. A w kolejnym odcinku być może, że będą już chyba żniwa. No, chyba żniwa będą. Na rzepaki będziemy wyjeżdżali już. I później co? Ziemniaki będą do zbierania. To tam dosyć sporo będziemy musieli wydać na ziemniaki, bo ponad 30 tysięcy na sam kombajn, na wypożyczenie tego dziadostwa, co nie? Czajcie to, że to... O, <laughs> na przykład mnie nie stać na wypożyczenie tego, ale to kosztuje 30 tysięcy za wypożyczenie. Chyba Giant Software pomylił się z wypożyczeniem tej rozrzutnika. Takiego małego, na małe gospy, co nie? Niektórzy widzowie będą wiedzieli, o co mi chodzi. Bo w poprzednim odcinku, czekajcie, co było? A, dobra, sadzenie buraków i siew buraków, Boże, co ja gadam.
Co nie? Ja takie głupoty gadam, jestem dosyć zmęczony już. Z godzina chyba, z tego co widzę, jest 18, czy po 18 już nawet jest. A ja to wam wrzucam na wieczór, czyli tak na 19 będzie odcinek, co nie? A pewnie moja koleżanka za chwilę będzie dzwonić: Michał, a gdzie jest odcinek? Michał, gdzie jest odcinek? Pocałujcie mnie najlepiej, wiecie gdzie. Co nie? Moi koledzy wiedzą gdzie. A jutro po szkole idę chyba z kolegą na kepsa. A czemu by nie, co nie? Ja stawiam, kolega zapłaci. <laughs> Nie no, żartuję. Ale chyba pójdę sobie na kepsa po szkole. Ale dobra. Dobra. A napiszcie hashtag opryski, a ja wam przypnę serduszko. Co nie? O Jezu. I czas na ziemniaczki. Jezu. Boże! To jest nierealnie normalnie w tym farmingu. Ja już w tego farminga nie gram. O. Tu mam taki placyk do rozkładania się. A, i jest chyba pełna Skąd tu tyle palet? Ja tylko miesiąc przewinąłem. Miesiąc przewinąłem, a tu 3 palety? Skąd? Co mi Giant Software mi kupuje mi palety? No nie, no ej, tak nie może być. Ja się na to nie zgadzam. Panowie, no. No ja pewnie to... Włącz ten tempomat, a nie. Pewnie kury mają już pusto. Nie, 6000. Co tu się odwala z tymi kurami? Przecież jak ja tak będę, to ja zakończę tą serię w 100 odcinków. Co nie? Bo jeszcze zimą będzie sprzedaż jajek, bo dużo za jajka zarobię. No i kupię jakieś w końcu pole w tych rejonach. Już mam wybrane. Chcę kupić pole to. 21 chcę kupić za 400 tysięcy, za 300 tysięcy, Boże, nie za 400. Michał, co ty gadasz? I co? Teraz będę musiał chyba obejrzę dwa razy mój ten film, co nagrywam. W międzyczasie będę się uczyć na 3 kartkówki jutro. Tak, ledwie weekend się skończył, a nauczycielki już mi zadają, co nie? Trzeci tydzień szkoły, a już mam 3 sprawdziany.
A wczoraj jeszcze szłem do szkoły, no, a moi koledzy szli na kepsa. Czajcie to? Kto normalny idzie po dniu sportu na kepsa? No oczywiście, że moja klasa, co nie? Dziewczyny też miały iść, ale okazało się, że dziewczyny nie lubią kebaba. No nie lubią tam kepsa czy czegoś tam. I nie poszły. Ech. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, trzeba kupić kolegę do John Deere'ka. No i będzie ankieta, którego wybieramy, czy wybieramy Case'a, czy wybieramy Claasa, czy wybieramy z tych dwóch, jakiego wybieramy, bo Ideala chciałem, ale Ideala nie kupię. Bo dopiero jakbyśmy sprzedali John Deere'a i byśmy mieli te dwa, no to wtedy byśmy mogli sprzedać tego John Deere'a, kupić Ideala, sprzedać Case'a na Fendta, sprzedać Claasa na tego większego Case'a. Jest. Jest rozplanowanie S. Co nie? Ciekawe też, ile zarobię z tych buraków, bo może mi się uda zarobić za te buraki też sporo, co nie? Bo podobno buraki są opłacane, ale dopiero jak się je przerobi na ten cały cukier, na te inne dziadostwa, a ja dopiero chcę się zająć tak w 50, no tak w połowie serii, co nie? O Jezus Maria! Ludzie! Matko Bosko! Ja nie mogę być kierowcą ciągnika. W realu to wczoraj, widzowie, wiecie, co ja odwaliłem? Orałem przy moim domu. No i tata tam coś robił, a mi zlecił orkę, co nie? No i ja patrzyłem na pług, patrzyłem przed siebie, <laughs> ale nie zauważyłem rowu. I wiecie, co zrobiłem? Wjechałem do rowu. Spytacie, Michał, to jest chyba żart, co nie? Nie, to nie jest żart. Mogłem zrobić film i bym wam udowodnił, ale zapomniałem <laughs> nagrywać, co nie? Ale dobra, będziemy się chyba żegnali, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie hashtag opryski, ja przypnę wam, wiecie co już. I co? Trzymajcie się i do następnego, nie wiem kiedy, może za tydzień, może za dwa. Więc co, trzymajcie się i na razie, cześć!